Dzień dobry, witam Was serdecznie. Kolejne nagranie. Dzisiaj specjalnie ubrałem się na tak zielono-seledynowo, bo sprzęt, który chcę Wam pokazać, będzie oczywiście koloru czerwonego. Tak jest. Walizka Milwaukee. Cóż będzie zawierać? Już Wam pokazuję i objaśniam. Tak się wysypie, więc pokażę Wam w ten sposób. Zawartość tej walizki to wkrętarka, najnowszy model Milwaukee M12, czyli system akumulatorowych narzędzi zasilanych akumulatorami 12V. Gwarancje, dokumenty, instrukcja, jeszcze taki mini katalog i wkrętarka Fuel 12 FDDX wersja Kit, czyli taka najbardziej bogata. Wszystko widać, nie? Ładowarki nie będę wyciągał, bo już znacie. Ma tutaj uchwyt czy mocowanie wkładane w pionie. Nie będzie to takim problemem, ponieważ tutaj baterię wkładamy w ten sposób. Czasami niektórzy producenci dają w akumulatorach, które są nasadzane, te śruby montażowe w tym samym kierunku. Zawsze to Wam spadnie. Tutaj nie będzie takiego problemu, bo wkładacie i wyciągacie w ten sposób. Czyli wciskane i wyciągane. Jest jeszcze drugi akumulator i akumulatory, które tutaj były w zestawie, oczywiście te 12V, 2 Ah. Jest jeszcze drugi w zapasie. No i oczywiście tutaj mamy nasze cztery głowice. To od razu wyciągam tutaj na bok, bo dobra. I walizka sobie może leżeć. Skoro jest to wiertarko-wkrętarka, po ostatnim filmie, pamiętam, zwracaliście mi uwagę, nazywałem to jako wiertarkę, dlatego że może to takie moje przyzwyczajenie, kiedy urządzenie jest z uchwytem wiertarskim i nie jest on ściągany, ja to nazywam bardziej wiertarką, ale oczywiście w dzisiejszych czasach te wiertarki również mają sprzęgła, więc są wiertarko-wkrętarkami. Oczywiście do uchwytu wiertarskiego również możecie zamontować przedłużkę do bitów. Dobra, to tylko słowem odnośnie poprzednich filmów. Dobra, mamy po pierwsze uchwyt wiertarski, metalowy, co ważne, czyli cały tutaj ten element jest metalowy. Dlaczego mówię, że to jest ważne? Ponieważ w pracach naprawdę bardzo, bardzo często zdarza się, że pracujemy gdzieś blisko jakichś krawędzi i wtedy niestety ten uchwyt nam cierpi, a nic bardziej nie wkurza jak to narzędzie, na które wydaliśmy niemałe pieniądze i zaraz ta głowica wiertarska jest cała porysowana. Tutaj jest uchwyt wiertarski od 0 do 10 mm. Jedziemy dalej. Zacisk numer 2, czy uchwyt, jest tutaj tradycyjna szybko złączka na bity. Gdzieś tu mam jakaś przedłużka i możemy zarówno tutaj ładować kolejne przedłużki, jak i oczywiście same bity. Jeśli mamy te bity trochę dłuższe, to wtedy w uchwycie jak najbardziej od razu to będzie pasowało i możemy pracować w ten sposób. To jest drugi sprzęt. Który teraz kolejny? Trzeci. Głowica kątowa. Genialna sprawa. Kto nie ma, ten powinien mieć. To jest, myślę, że obowiązek każdego posiadacza warsztatu, żeby taką głowicę również w tym warsztacie posiadać, ponieważ to rozwiązuje 1000 problemów. Ilość zastosowań jest tak ogromna, że myślę, że tutaj godzinami można byłoby o tym opowiadać. Warto również tutaj zwrócić uwagę na te zęby tutaj i tutaj, ponieważ jest to o tyle ważne, że do tych głowic każda głowica, znaczy inaczej, ta głowica jest obrotowa zarówno w miejscu mocowania na wiertarce, jak i kolejnej głowicy, co zaraz Wam pokażę. No i tutaj jest to wykonane z, powiem szczerze, nie wiem. Czekajcie, sprawdzę. To jest wykonane z jakiegoś bardzo, bardzo... Powiem Wam szczerze, że nie wiem, czy to jest jakieś takie bardzo twarde tworzywo, czy też jakiś stop, ale wydaje mi się, że raczej jakiś stop metalu. Zresztą sama głowica jest naprawdę bardzo ciężka. No i kolejna głowica mimośrodowa. To jest również idealna sprawa do wszystkich prac montażowych. To jest kolejna rzecz obowiązkowa w naszej walizce. I również tutaj są te zęby, które pozwalają przestawiać tą głowicę o 360 stopni, bazując właśnie na tych zębach. Dobra, i zaraz sobie tutaj przejdziemy do pokazywania, jak to się mocuje A tutaj nasz bohater dnia dzisiejszego, czyli wiertarko-wkrętarka. No właśnie. Maleństwo, słuchajcie, kolejne maleństwo. Gdzie tutaj mam jakąś miarkę? Kolejne maleństwo, ponieważ patrząc tak od góry, tutaj do tego miejsca mamy jakieś 140 mm tutaj do uchwytu. No i oczywiście żaden problem, żeby stosować tutaj bity bezpośrednio w środku tej szybkozłączki. Tam jest sześciokąt, jest również magnes neodymowy. Dociąga nam te bity i bez problemu w taki sposób możemy pracować. Kolejna bardzo ważna rzecz to waga tego urządzenia. 900 gramów wraz z baterią. Bateria jest tutaj na dole, załadowana. Jest naprawdę kompaktowa. Jest naprawdę kompaktowa. Generalnie jest to powiedziano, że jest to wiertarko-wkrętarka właśnie dla montażystów. Dlaczego? Ponieważ jest super uniwersalna, to raz. Również dla mnie bardzo ważne jest to miejsce. Tutaj są pod spodem magnesy neodymowe, które pozwalają przyczepić, no co, zarówno bity oczywiście, bo no, bity już jest pod stołem, dobrze, weźmiemy sobie inne. Po pierwsze, czyli montaż bitów do pracy, to raz. Jak widzicie, tego miejsca jest naprawdę sporo i te magnesy są naprawdę mocne, więc żaden problem. Ile mam tutaj? 4 z jednej strony. Spokojnie. No, może tak. 4 bity z jednej strony. Piąty tutaj w tym miejscu. Żaden problem, żeby iść dalej. I teraz wyobraźcie sobie, że macie jakąś pracę, gdzie macie dużo wkrętów do zamocowania i jestem w stanie sobie tutaj do tego magazynku te wkręty przykleić. Wiercę, wyciągam wkręt, wiercę i tak dalej, i tak dalej. Świetna sprawa. To jest naprawdę rzecz czyli to miejsce przechowywania bitów, czy też tak jak tutaj właśnie, ono jest dużo większe. To jest świetna opcja i to naprawdę zwracam uwagę na sprzętach, bo czasami tego po prostu brakuje. A nic bardziej nie wkurza, jeśli się zdarzają właśnie sytuacje, że coś wkręcamy, kurczę, PZ2 by się przydał, PZ3, no i nie ma. No i wtedy musicie gdzieś mieć jeszcze to w osobnym magazynku przy pasku. Kolejna rzecz, to również się Wam przyda, czyli dioda LED. Jest tutaj soczewka z dyfuzorem.
Świeci tak, patrząc na moją rękę. Myślę, że w granicach 10 cm trafia wtedy w punkt. I oczywiście, zobaczcie, mogę uruchomić tą diodę podświetlającą i będzie latarka, przepraszam, będzie wkrętarką, wiertarka, wkrętarka działała jako latarka. I również po skończonym wierceniu czy wkręcaniu bateria podtrzymuje jeszcze tę diodę LED, napięcie na niej i naprawdę nam to doświetla to miejsce pracy. To jest również funkcja, która być powinna. Niektóre, zwróćcie uwagę na to, że niektóre wkrętarki mają tą diodę, działa tylko i wyłącznie wtedy, kiedy mamy przyciśnięty spust. Tutaj kolejna rzecz. Duże pokrętło, 16 stopni sprzęgła oraz 17 już dla sprzęgło jest wyłączone i wtedy jedziemy z maksymalną mocą do 35 Nm. Więc jak myślę, na tak mały sprzęt, 12 V, niecały kilogram, to naprawdę jest zapas mocy. Co dalej mogę Wam pokazać? Tutaj klips na pasek jest bardzo duży i bardzo gruby. Naprawdę jest na tyle duży, że zobaczcie, niektóre wkrętarki, to też Wam powiem, ja tutaj widzicie, mam pasek mocno ściągnięty i niektóre wkrętarki mają problem, żeby zahaczyć pasek wraz z tą górną częścią spodni. Tutaj nie ma tego problemu. Pach wieszam, nie muszę praktycznie się obracać. Bo to też jest czasami, zobaczcie, wkurzające, że co z tego, że jakieś urządzenie ma uchwyt, ma ten klips na pasek, jeśli on jest tak zrobiony, że musicie oderwać na chwilę wzrok na przykład od tej pracy, żeby tylko spojrzeć i powiesić tą wkrętarkę w odpowiedni sposób. Tutaj nie ma absolutnie tego problemu. Dwa biegi. Duży przełącznik tutaj na samej górze. Od 0 do 400 i od 0 do 1600 obrotów na minutę. No i kolejna rzecz, bardzo ciekawa. Zobaczcie na ten przycisk tutaj. Obroty lewo, obroty prawo. Czy na odwrót, no obroty tutaj jest prawo, tutaj jest obroty lewo. Nie ma tutaj żadnych przełączników.
Myślę, że większość z Was jest przyzwyczajonych do tych przełączników, które znajdują się tutaj w obudowie. Tutaj jednak Milwaukee stwierdziło, że nie chce tego przełącznika w tym miejscu. Nie chce, żeby ktoś mógł w niekontrolowany sposób, a myślę, że wielu z Was również jak i mnie, zdarzyło się, że ten włącznik po prostu się przełączył w czasie pracy albo na neutralny, albo na obroty w przeciwnym kierunku. Więc tutaj stwierdzono, że żeby tego uniknąć, po prostu przestawiono to na samą górę. Mamy na sztywno elektronicznie sterowany kierunek. Cztery diody tutaj z lewej strony w obudowie pokazują nam stan naładowania akumulatorów. I ta gumowa czarna rączka oczywiście przeciwdziała jakimś wyślizgiwaniu się narzędzia. Generalnie no, typowy uchwyt taki pistoletowy, ale również wasza ręka jest tutaj osłonięta, bo możemy pracować w ten sposób, a możemy też pracować w ten sposób. Nie ma problemu. Wtedy tym palcem troszeczkę tak sobie kierujemy, tak? Tak się pracuje. Ale jeśli chcecie mieć bezpieczną dłoń, wtedy chowacie wszystkie cztery palce tutaj do środka i faktycznie to jest taka osłona na waszą rękę. Ten klips można tutaj przekręcić na drugą stronę dla osób leworęcznych. To wiadomo. No i dobra. Głowica kątowa. Tutaj mamy taki duży kołnierz na tych głowicach, więc musimy to naciągnąć. Wkładamy i tutaj trafiamy tymi zębami. Jeśli chcę mieć dokładnie 90 do góry, no to po prostu trzeba to przestawić sobie. Czasami, słuchajcie, to jest tak, że to trafi oczywiście idealnie, ale czasami Wam się przestawi na przykład w ząbek do góry lub w dół, więc czasami trzeba zrobić to dwa razy. Mamy głowicę kątową założoną, no i teraz na przykład głowicę mimośrodową, tą taką offsetową, może w drugą stronę, całkowicie, całkowicie w tą stronę. No i zobaczcie, w tym momencie mogę działać przy powierzchni cały czas naprawdę z dużą mocą i jestem tutaj od krawędzi, od powierzchni stołu, niech pan spojrzę, w granicach 7, może 8 mm. Więc jest to naprawdę świetna sprawa. Dla osób, które pracują z elektryką czy przy skręcaniu mebli, to jest naprawdę rewelacyjna rzecz i trzeba to mieć. Po prostu trzeba to mieć. Właśnie, ja sobie tutaj wziąłem. Ktoś mi powie, że nie no Jarek, przecież są te przedłużki gięte, które jestem w stanie sobie przestawić właśnie tak mimośrodowo i przykręcać coś w tą stroną i przykręcać coś przy powierzchni. No więc tutaj powiem tak. Taką przedłużką możecie przykręcać śruby z bardzo niewielką mocą, siłą. Taka przedłużka jak ta, metalowa, stalowa, już przeniesie Wam dużo większe siły i tym już dokręcicie jakąś śrubę porządnie. Ale jeśli chciałbym przykręcić coś naprawdę porządnie, to nawet taka przedłużka po prostu się wygnie, ona się wtedy jakby tak skręci sama w sobie. Ciężka sprawa. Przeszedłem tych przedłużek wiele i tylko głowice tego typu dają pewność. Ta przekładnia jest wtedy naprawdę mocna. Jestem w stanie też bardzo mocno chwycić tą wkrętarkę. Ta cała wkrętarka wtedy działa jak ramię. I jesteśmy wtedy naprawdę z dużą, dużą siłą wkręcać. Jeśli potrzebujemy oczywiście taką głowicę mimośrodową. Jeśli potrzebujemy pracować z bitami pod kątem, żaden problem. I pracujemy w ten sposób. No i oczywiście, no puszczaj. No i oczywiście głowica wiertarska, typowa. I pracujemy jak wiertarką. Również mamy ten uchwyt właśnie. Mogę sobie zrobić tak. I mam i wygodne trzymanie. Pierwszy bieg. Pełna kontrola nad narzędziem. Dźwignia, która pomaga mi trzymać to wiertło na przykład w czasie pracy. Świetna sprawa. To co? Może coś popracujemy, nie? Czemu nie? Już tutaj Wam pokazuję. Weźmiemy sobie oczywiście kawałek drewna. Tradycyjnie sosna, niech będzie. Skoro na sośnie pokazywałem też na innych sprzętach, więc będzie porówno. Zacisk do stołu. I już tutaj to chwytamy.
Pamiętacie, co jeszcze brakuje do rozpoczęcia pracy? Okulary. Nie tak dawno, kilka dni temu miałem problem, gdzieś mi wiór prysnął i naprawdę się denerwowałem. To może taka konfiguracja. Mam tutaj setnik z takim pilotem długim. Bardzo fajne narzędzie. Dlaczego mówię, że fajne? Ponieważ pozwala ono, poczekajcie, jakby tutaj wiercić, żeby wam pokazać. Może tak. Może tak. O, mogę tak wiercić. Dlaczego mówię, że jest fajne? Ponieważ to wiertło pozwala wam wchodzić w materiał pod dużym kątem. Jedziemy, proszę bardzo. Wchodzimy sobie i lecimy. Zmienimy na pierwszy bieg. No i wyszedłem. Teraz jak wejść z powrotem? Dobra, jestem. Także widzicie, radzi sobie, radzi sobie, ale takie wiercenie to <laughs> oczywiście w niektórych sytuacjach po prostu nie będzie innej możliwości i tak wiercić trzeba, no ale standardowo oczywiście to jedziemy w ten sposób. Dwójka, jedynka. Dobra. Weźmy sobie jeszcze może jakiś świder, bo to też fajnie wchodzi. Oczywiście używamy, o, to jest za duże, przepraszam. To już nie w uchwycie wiertarskim tego nie chwycę. Tam to była dwunastka bodajże. Pierwszy bieg i lecimy. Oczywiście pamiętajcie, dobre wiertło to podstawa.
Jeszcze tutaj chciałem Wam pokazać to przykręcanie przy powierzchni, bo to jest piekielnie ważna sprawa przy pracach właśnie, przy meblach również, gdzie potrzebujemy jednak wkręcać te wkręciki bardzo blisko. Już tutaj patrzę. Tak, tak, tak. I tutaj sobie weźmiemy na przykład jakieś wkręty, śruby bez wysiłku, z bardzo dużą mocą, ale tutaj właśnie jak najbardziej mogłaby się przydać właśnie jeszcze ta głowica kątowa. Wtedy wkrętarkę obrócimy sobie do góry i możemy pracować w ten sposób. Też bardzo dobra metoda, czy bardzo dobry sposób. Czyli cały czas mam naprawdę dużą kontrolę nad tym, co się dzieje i wkręcam poniżej 1 cm nad powierzchnią. Oczywiście prostopadle do powierzchni tej wkręcanej, a nie pod jakimiś kątami dziwnymi, dlatego że głowica ta do bitów po prostu mi nie pozwala i myślę, że nieraz również u Was się zdarzyło, że pracowaliście w ten sposób, nie? Czyli pod kątem, bo może się uda, może bit nie przeskoczy, będzie trzymał ten wkręt. W większości razy po prostu ten wkręt walimy pod kątem. Więc aby tego uniknąć, producenci wymyślają te głowice mimośrodowe z przestawionym tym miejscem na bity i bardzo dobrze, po to to jest i trzeba to stosować. Czy coś jeszcze mogę Wam powiedzieć? Zastanawiam się i patrzę tutaj obok i już coś wymyśliłem. Ponieważ mówię, że to jest wiertarka, wkrętarka na na systemu właśnie 12-woltowego M12, ale żaden problem, żeby założyć tutaj akumulator, nie ten mały, tylko na przykład 6 Ah i mamy wtedy naprawdę 3 razy większą baterię, więc praktycznie przez cały weekend pewnie można będzie na tym pracować. Patrzę, czy Dobra, w ten sposób stoi, ale jeśli założymy tutaj już głowicę na przykład na bity, no to już wtedy widzicie, że przeważa, dlatego że nie ma podparcia tutaj pod tym czerwonym elementem. Jeśli założę baterię tą mniejszą, to będzie stało stabilnie, no bo podpiera się w tym miejscu. Coś za coś. Albo bierzemy dużą baterię i mamy wiele, wiele godzin zapewnionych pracy, albo mniejszą, lżejszą, jak kto woli. Dziękuję Wam za uwagę. Dziękuję Wam za komentarze, za Waszą aktywność. Pamiętajcie, jeśli macie jakieś pomysły albo życzenia co do sprzętów, śmiało piszcie w komentarzach. Spróbuję załatwić, ściągnąć tutaj, żeby Wam również to pokazać. I co? Link tradycyjnie w opisie. Tam macie dokładną specyfikację techniczną producenta. Już chciałem kończyć, ale tutaj na górze wkrętarki jest jeszcze jeden napis. I to mi przypomniało bardzo ważną informację. Jest to oczywiście wkrętarka z silnikiem bezszczotkowym Milwaukee Power State. W środku również zastosowano Redlink Plus, czyli system Milwaukee, który zarządza energią tak, żeby wyciągnąć z tych akumulatorów maksymalną moc i przekazać do silnika. Chyba wszystko. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia już wkrótce. Cześć!